Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, osiemnastego października. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dziewiątka mieczy. To jest taka szczególna dziewiątka mieczy. I zaraz powiem dlaczego. W dużej mierze możemy mieć, yy, nawet nie mieć, tylko możemy postrzegać rzeczywistość dzisiaj w, w takich ciemniejszych barwach, pomimo że to piątek, koniec tygodnia. Możemy się zamartwiać z, z powodu różnych sytuacji. Jeżeli o to nie zadbamy, jeżeli będziemy tak nieustannie się tylko troskać i zamartwiać i rozpaczać z, z, z powodów, które mogą być bardzo różne, doprowadzi nas to do, to jest taka równia pochyła, doprowadzi nas to do jeszcze większego doła, jeszcze większego y, smutku. Natomiast ta karta, szczególnie w tej talii, to jest jakby postrzeganie rzeczywistości w inny sposób. To jest karta mieczy, więc to jest żywioł powietrza. Miecze to, jest, to są nasze myśli, oczywiście również nasze plany, ale także to, w jaki sposób sobie projektujemy rzeczywistość. I bardzo często wygląda, a przynajmniej też taka energia się z tą kartą niesie, że to wygląda w ten sposób, że my sobie sami mm, malujemy rzeczywistość w czarnych barwach albo w ciemnych barwach. To jest widzenie rzeczywistości w tak zwanym odbitym świetle, księżycowym świetle, a światło, a księżyc świeci światłem odbitym. Więc to cierpienie, ten ból egzystencjonalny czasami nawet, czy nierozumienie całego świata i, i koszmary z tym związane, możemy odczuwać, ponieważ sami właśnie tak postrzegamy rzeczywistość. Więc warto jakby obrócić y, sposób myślenia i zdać sobie sprawę, że okej, że może to tylko my tak widzimy. I ja rozumiem, że takie, taka zmiana nie stanie się z godziny na godzinę, ale faktycznie czasami rozmowa z kimś potrafi wiele w, w naszym postrzeganiu zmienić. Rozmowa z kimś, kto jest na przykład dla nas autorytetem albo, albo ktoś, kimś nam bliskim, kto nie boi się powiedzieć prawdy. Więc nawet jeżeli dziś będziemy odczuwać takie zmartwienia, troski, kłopoty, które będziemy mieli wrażenie, że do niczego nie doprowadzą i to jest taki właśnie nienamacalny ból egzystencjonalny, który będziemy dzisiaj czuć, ale też, co się z tym wiąże, niechęć do całego świata. Pozwólmy sobie na zadziałanie w ten sposób, żeby być może porozmawiać z innym, kto pomoże nam zmienić sposób postrzegania. I tego nam serdecznie życzę w ten piątek. Pozdrawiam i do usłyszenia.